Cześć, z tej strony Silv4n i witam was w Wild Rift Outplayed, serii, w której pokażę wam, że na sposoby są sposoby. W dzisiejszym odcinku na celownik bierzemy Fiorę, mistrzynię fechtunku. Na początku zapoznajmy się z arsenałem Fiory. Pasywka zapewnia jej dodatkowe obrażenia, gdy zaatakuje pojawiający się wrażliwy punkt, zwany także witalem, na wrogim bohaterze. Jej pierwsza umiejętność to doskok w wybranym kierunku. Druga pozwala jej zablokować wszelkie obrażenia i osłabienia. Trzecia zapewnia jej możliwość zadania dodatkowych obrażeń, a Ultimate ujawnia cztery witale obranego celu, których rozbicie może zmieść go z planszy. Tak w skrócie, jest bohaterem stworzonym do solowych potyczek. Jak mawia klasyk, boimy się tego, co nieznane, ale zaraz dowiecie się, że ten strach można kontrolować. Fiora to przede wszystkim wojownik najlepiej spisujący się na bocznej alejce, gdzie stara się brać wieżę i szukać zabójstw na wrogim bohaterze. Umiejętności zapewniają jej szeroki wachlarz zagrań. Jest niezwykle mobilna, przez co próba jej wyłapania często kończy się niepowodzeniem. W dobrych rękach, będąc do przodu w złocie, będzie w stanie podjąć rękawice z kilkoma przeciwnikami naraz. W takim razie mogłoby się wydawać, że jest nie do zatrzymania, ale nic bardziej mylnego, bowiem Fiora jest trudnym do nauczenia herosem i trzeba poświęcić wiele czasu, by zrozumieć drzemiącą w niej moc. Niedoświadczeni gracze nie będą w stanie wykorzystać jej pełnego potencjału, a błędy z pewnością spotkają się z niemiłymi konsekwencjami. Co więc możemy zrobić, żeby zneutralizować zagrożenie stwarzane przez Fiorę? Przede wszystkim możemy zaatakować ją już w trakcie fazy draftu, wybierając czempiona, który dobrze radzi sobie w grze przeciwko niej. Do takich należą chociażby Riven, Malphite, Wukong, Renekton, Sett czy Shen. Grając na linii powinniśmy unikać doskoków Fiory w stronę Vitala, chowając się za minionami lub odpowiednio balansując dzielącą nas odległością. Dzięki temu będziemy w stanie wydłużyć czas odnowienia nietrafionej szarży, uniemożliwić jej zadanie dużej ilości obrażeń, a także zużyje ona swoją manę, nie dostając nic w zamian. W trakcie walki należy pamiętać o umiejętności riposty. Wypatrujmy swoich szans na atak, gdy ta nie jest jeszcze dla Fiory dostępna. Miejcie się na baczności, bo gdy fechmistrzyni ma dostępną umiejętność ostateczną, chwila słabości może okazać się bardzo kosztowna, gdyż w jej trakcie Fiora zamienia się w Terminatora, aplikując oznaczonemu celowi srogą dawkę obrażeń. Build Fiory, a także jej mechaniki wrażliwe są na efekt głębokich ran, dlatego na początku rozgrywki powinniście zaopatrzyć się w przedmiot redukujący leczenie. Nieocenione okażą się również pancerniaki, które zapewnią wam dodatkowy pancerz. Wild Rift to gra drużynowa, dlatego miejcie to na uwadze, gdy gracie na Fiorę i zachęcajcie waszego leśnika do odwiedzania alejki. Fiora pozbawiona możliwości nakładania presji na przeciwnego bohatera oraz cierpiąca na niedostatek złota to bardzo nieszczęśliwa Fiora. Podsumowując, uniemożliwiając jej darmowe skalowanie, przybliżacie się do zwycięstwa. Fiora sieje spustoszenie na bocznej alejce, ale słabiej radzi sobie w walkach drużynowych. Jeśli dołączycie do drużyny w odpowiednim momencie, to dzięki osiągniętej w ten sposób przewadze liczebnej gra wokół obiektów neutralnych będzie łatwiejsza. Ewentualnie uda wam się dzięki temu zmusić Fiorę do zejścia z linii i zgrupowania z drużyną, w czym nie jest specjalistką. Możecie także skupić uwagę wroga na sobie. Choć będziecie mieli problemy, by przetrwać napór Fiory i jej sojuszników, to dzięki temu działaniu wasza drużyna będzie mogła śmielej atakować obiekty po przeciwnej stronie mapy, co w ogólnym rozrachunku może się bardziej opłacić.
No i co? Nie taki diabeł straszny, jak go malują, prawda? Teraz, gdy Fiorę mamy rozpracowaną, nie mam wątpliwości, że jesteście gotowi, by stawić jej czoła. Mam nadzieję, że materiał się wam spodobał i już teraz zachęcam was do śledzenia serii, w której będziemy walczyć z demonami solo kolejki. Do usłyszenia następnym razem!